Och, nikt nie przychodzi do mego sklepu. Dlaczego? Dzień dobry. O, cześć, pierwszy klient. Idę tak bokiem, bo mam milion złotych. Gdzie wygrałeś? Nie, nie pamiętam, po prostu widziałem, że mam i tyle. A co ty masz tam za kamyczek? Nie wiem, ale muszę sprawdzić. I fioletowy kamyczek, zdejmę to. Musi być bezpieczone. Okej, ja ci dam te milion złotych za to wszystko. Okej? Nie. Masz dać mniej. To nie może nic złego robić. Chyba że złapiesz odpowiedni. Tu jest jeszcze jakiś. Tu jest jeszcze jakiś. O, i ten. Au. Em, no to do czego to może być? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć. Co to jest? Rękawiczka. Znalazłem. I chyba są tam jakieś napisy. Takie małe napisy. Musisz to sprawdzić. Ech, założę. Ło, jakie to wielkie. Nie, ty, ty, ty musisz, ja muszę to zdjąć, ja muszę to... Ała, moja ręka. Ech, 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 ech. To czepiamy. Mm. E, to było gdzieś tu, więc może tu. E. Wiem, że dziwnie to wygląda, ale inaczej się nie da. Mm. O, tak. To nasze. Mm. Mm. I ostatnie. Mm. Jak to? Kaczka. Dobra. Jestem na to gotowy. Tylko uważaj, bo już wiem, co to jest. To rękawica Thanosa nieskończoności. Rękawica nieskończoności. Mm, ciekawe, do czego to... Ech. Mm. Co się dzieje? Nie mogę.
I to naprawdę jest ta rękawica, czy co? Jesteś teraz najsilniejszy. Ale co z moją ręką? Przecież te, tak nie mogę chodzić. Tak. Dobra, przestrzeń. Ech. Chcę moje pieniądze tepnąć do mnie. O, wielka ta ręka. Tego nawet milion złotych utrzymać. Możesz. Dzięki. A ja tak w ogóle to co to ma niby być? To nie jest rękawica, coś ty. Ech. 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 Znajdziesz inny raz. Lepszą. Naprawdę. Wiem. Będę musiał wziąć takiego wielkoluda na, na rękawicę. Będziesz musiał ją zrobić, wiesz? Okej. Okay. Chcesz klocki? Może, że coś? Jakiś telefon? Czy coś? Mięso może. Upieczysz se. Dobra, wezmę. Uuu. Nie, tutaj radio tak takie zepsute. Raz się wyłącza, raz wyłącza. O. Ech. Jest to mięso? Nie, żartuję. O. O. Pyszne. A to może kości, jakby ktoś chciał. A to sobie wezmę. Zobaczę. Pa! Pa! Ech, ten sklep się rozwala. Dobrze, że to jest taki jakby ale głośniczek. Panie nowy! Co? Nie, zapomniałeś czegoś wziąć. Ym, nie wiem, gdzie jest moja głowa, więc zaraz. Okej. O, o, dzięki. Może innym razem tą rękawicę znajdź. Pa. Pa. Ach, i już to koniec. Niestety. Ej, a co zna... Ech, o. Już. Skończyłem. Czekam na następnego klienta.